Halo, halo. Siemano, to znowu ja, dzisiaj jest nadal 29 sierpnia 2020 roku, jest godzina 22:30, kontynuujemy sobie granie w Red Dead Redemption 2. Lecimy dalej z tym tematem. Ostatnio mieliśmy trochę imprezy, ale przespaliśmy już, bo chciałem trochę jednak <clears throat> może delikatnie przyspieszyć.
Good morning, Arthur. Looks real heavy in Blackwater, Dutch. Posters of you and Hosea everywhere, Trelawney said.
All the more reason to stay well away for now.
Hi there.
I got no intention of going back anytime soon. Okay, well, let's talk more later.
Okay.
Tak, ogólnie jak widzimy, niektórzy się dopiero kładą spać po imprezce, już niektórzy wstali, tam nadchodzą w
Good day so far.
jakichś strojach. Przekaż, no właśnie. <clears throat> W jakichś strojach...
Could really use some good meat for this stew.
Przekaż zapasy. W jakichś strojach takich bardziej idealne są, dobra. Proszę bardzo. Skóra, wytwarzanie.
This is a decent pelt.
Mięs, mgliste mięso ryby, tak. Łykowate. O, widzę, że dobra, to sobie puszczę, jedno sprzedamy, to też sprzedamy.
Thank you.
Tak, i widzimy, że właśnie zrobiliśmy tak, że mają teraz... <clears throat> A widzę, że to do budżetu obozu nawet wchodzi niektóre rzeczy, ale mamy białą ikonkę, czyli że mamy żarcie.
Fine, but make sure you get a good price for it. Thank you, Arthur.
Ugh, I feel terrible. I'm with you there.
Co oznacza, że po prostu mamy to, nie?
Everything okay, Miss Grimshaw?
Yes, finally about done cleaning up after that party.
Sean does not do things by half. Well, I should get back to it.
Tak, i chyba tutaj możemy jakoś podejść, żeby coś zjeść, wziąć.
Okay.
<clears throat> Na pewno zapasy będą w przyszłości, że możemy sobie podejść właśnie jakieś puszki pozabierać albo coś takiego. Ewentualnie właśnie tutaj zjeść sobie zgara, nie? Ale to na razie widzę, że nie mam ulepszonego. Widzę, że coś jest do zrobienia. O, porąbaj drewno. Dobra, możemy to zrobić. Chociaż w sumie czekajcie, najpierw podejdę sobie i do książeczki zaglądnę.
Hey, glad to have your Irish friend back.
Ah, he's not really my friend.
Well, <laughs> okay then.
W ogóle dużo Irlandczyków jest <clears throat> w Ameryce,
Anyway, I won't disturb you.
All right.
w sensie się pojawiło, dlatego że, o, widzę, że już nie mamy dostatecznej ilości jedzenia. Już ugotował i już tyle. <laughs> Dlatego, że... Nie, nie chciałem tego. Chciałem dać, przekazać te... O, długopis za 10 pióro, za 10 dolarów. Dobra, to dam. Dlatego, że było coś takiego jak wielki głód w tym. A czemu się nie zwiększa dochód? Czy się zwiększa? Ja po prostu nie zauważyłem. Aha, nie, dopiero się zwiększy, jak zakończę. <clears throat> Jeden srebrny zegarek sobie zostawimy, żeby mieć czas widoczny gdzieś tam. Okej. Aha, bo mogę pewnie jakąś określoną ilość pieniędzy naraz wrzucić, co? Z jakiegoś powodu.
Był głód, <clears throat> no i się przenieśli ludzie, nie? Bo ich tam chyba było coś takiego, że im zmienili... Co zrobili? Chyba im zmienili jakąś tą...
There you are, Dutch.
W coś w rolnictwie, czy coś takiego?
Damn, my head don't hurt. You seem better. Yeah, almost feel normal again. You were never normal, Marston.
How's it going?
All right, well, I should be getting on.
Very well.
Morning.
I am never drinking again. Until later today.
You seem in a good mood.
I do?
Okay, maybe not then.
Sure, Arthur.
Okej. Chyba im zmienili jakąś, że w rolnictwie, że im zamiast ziemniaków to coś innego powinni coś tam robić i to się skończyło bardzo źle dla nich.
No, I was just trying to...
<clears throat> Tak coś kojarzę, to może być niekoniecznie prawda stuprocentowa. Tak, hej Artur, ja na razie sobie porobię te rzeczy, dlatego że mi to dodaje trochę statystyk, nie? W sumie powinien to robić poza, bo to nie jest ciekawe, ale w sumie mogę poopowiadać przy tym. Tak, i dlatego Irlandczycy po prostu masowo się przenieśli masowo się przenosili do Ameryki, tak samo jak Azjaci, Chińczycy, ogólnie Azjaci, ale głównie Chińczycy się przenosili też masowo i
You're a workhorse today, Arthur.
no właśnie, i też tam było z powodu jakiegoś właśnie, nie wiem czy, na pewno głodu, bo Chińczycy to zawsze mieli głód, ale <clears throat> przynajmniej wcześniej, nie?
God. I need a drink.
Ale bardziej to chyba chodziło, tak, mi się wydaje, nie, Chiny na pewno były podzielone, więc to już jest automatycznie to, że po prostu wojna, nie? W Chinach cały czas, także. A wiecie, jak to Chińczyków tutaj traktowano prawie jak niewolników, którzy sami przychodzą do siebie, nie? Irlandczyków, bo biali, to tak traktowali jako tanią siłę roboczą, ale Chińczyków jak niewolników, wiadomo, Murzyni to tak samo, oni tu wbrew własnej woli.
Time to chop more wood.
No, trochę. A no, tak obym nie przeszłoby przez drewno, powinien się bardziej zamachnąć.
How's things?
Tylko uważać tak, żeby nad głowę za bardzo nie podnosić, żeby mu na łeb nie spadło to i nie zrobiło z niego debila.
Hang in there.
<clears throat> Tak, tam jest ten nasz gościu Niemiec, tak? Który pożycza kasy, na razie od niego nie będę brał misji. Pójdę sobie na pewno do Hosei teraz, żeby misję zrobić. Czekajcie. Bo u niego muszę misję zrobić jedną albo dwie nawet.
Hey.
Chyba dwie misje wydaje mi się, że muszę zrobić.
There she is.
Hey.
Hang in there. We'll be back on track soon.
I'm fine, Arthur. Don't worry about me.
I know it's been a bad run.
Sure thing.
Mary Beth jest bardzo miłą osóbką.
Hey, What are you working on?
Fire arrows.
Interesting.
You give me a bottle of moonshine and I'll make you some.
Mam jedną.
Moonshine. Whiskey do?
No, has to be moonshine. Whiskey ain't strong enough.
Okay. Thank you.
Tak.
My pleasure.
Mam bimber.
Use a slug of whiskey in there.
Got that moonshine for you.
Okay, thanks. I'll make some arrows for you later.
Jako dotyczy...
Sounds good.
Powiedzmy tak, że są takie wykrzykniki jakby małe, jak ktoś ma jakąś prośbę do nas i można je zrealizować i wtedy jakby...
You did good with Sean. You wouldn't have got him without you.
All we seem to do is rescue folks these days, Arthur.
<laughs> I know. Okay, I'll catch you later then.
Okej. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa. Oho. Co zbierasz, Bill?
Bill?
Never drinking again. Until later.
Don't get too comfortable now.
I won't.
Ta. Coś tu kombinował, chciał podebrać.
Please.
<clears throat> O, chodźmy zobaczyć drama rodzinna.
You almost got yourself eaten, you silly man. You're a long ways from fine.
Just let me rest in the sun. It's good for me. Only talking ain't so good for me.
Silly little man.
Whatever you say.
Yes, you really should rest, John.
I should have known you'd be sniffing around.
<laughs> Let me know if you'd like me to peel you a grape. Anyway, I won't disturb you.
Okay.
Młody się bawi przy tym. Przy krańcu.
You happy to have Uncle Sean back?
Yeah, I missed him.
Well, that makes one of us. <laughs> Well, I should get back to it.
Okay, Uncle Arthur.
Okej.
Mrs. Adler.
Hi.
How are you holding up?
It's like a nightmare I can't wake up from.
It will get better, Mrs. Adler.
Sure.
Okej. Co to coś, co mogę zebrać? Nie. A nawet jakby to i tak bym go w obozie nie mógł zebrać. <clears throat> Tak, na razie oddaję do skarbonki, że tak to nazwę, <laughs> pieniądze, ale nic z tego nie mamy.
How are you?
Musimy postępy zrobić z tym, z... O kura. Z, wiecie... Kura rasy Java. Ale jaja. Musimy zrobić postępy w fabule, o. <clears throat> Dobra, przeczytaliście sobie, mam nadzieję. Co to domino?
Dominos. Chyba właśnie meksykańska domino. Chyba meksykańska gra.
Anyone gonna play some dominoes with me?
Mi się wydaje.
Sure, I'll play.
O, jakaś panienka się tutaj zbiera.
Hey, Arthur.
O, Abigail.
So where did you learn to play?
Saloons, dives growing up. By 8, I was playing piano every night in a cat house.
Czekaj, zaraz ten. Ogólnie to jakoś dziwnie dźwięk działa, że czasem jest głośniej, czasem ciszej, ale dobra. Domino, dobieranie. Celem domino dobieranego jest pozbycie się wszystkich kostek, zanim zrobi to inni gracze. W zestawie znajdzie się 28 unikalnych kostek. Każdy z graczy zaczyna 7, wybierają losowe, pozostałe kostki są umieszczone w puli. Kostki odwraca się oczkami do dołu lub stawia na stoliku oczkami do gracza, żeby gracze będą wiedzieli, ile kostek mają ich rywale, ale nie będą wiedzieli, jakich oczek. I widać ilu oczek. Losowo dublet z najwyższą liczbą oczek, kostkę za taką samą liczbę. Co? Gracz, który wylosował dublet z największą liczbą oczek, kostkę z taką samą liczbą oczek po obu stronach, rozpoczyna grę, umieszczając kostkę oczkami do góry pośrodku stołu. Jeśli żaden z graczy nie wylosował dubletu z najwyższą liczbą oczek, gracz z kostką o najwyższej liczbie oczek rozpoczyna grę. Aha, czyli jeżeli jest szóstki, albo na przykład jak są double szóstki, no to wtedy zaczynają. Jeżeli są double piątki, to wtedy zaczynają. Jeżeli są double czwórki, a na przykład na jednej jest ta szóstka i dwójka, to wtedy i tak double czwórki zaczynają. A jeżeli nie ma żadnych podwójnych, to wtedy taka na przykład szóstka i jedynka zaczyna. Piątka, jedynka, jak jest piątka i piątka, a jest szóstka, jedynka, to szóstka, jedynka zaczyna. Tak dla jasności. Jeżeli zagranie tak, dublet rozpoczyna grę, nie, gracze po kolei pozwalają do kostki tak, aby stanęły na polu, pola miały taką samą liczbę oczek, tak. Nigdy w to dobry nie byłem. W tym przypadku następny gracz musi... Dobra, no to chyba jest prosta jakaś gra, nie? Domino zwykłe. Domino zwykłe zasady co domino z tą różnicą, że na stole nie ma puli, a więc gracze nie mogą nabierać nowych kostek. Domino trójkowe. Które pozwala zdobywać się na końcu kolejnej, smuglując liczbę oczek ze wszystkich. Aha, czyli takie dobierane to jest tak, że jak się nie ma, to się dobiera, tak? Jak zwykłe to jak się nie ma, to się przegrywa. A trójkowe to jest punkty końca kolejki z oczek zwartych końcem łańcuchu, jeśli suma jest podzielona przez 3, liczbę punktów, okej, jakieś punkty. Dobra, na razie wylane w to mam.
Really?
It weren't no life for a child, but I learned a few things.
Nie może być to takie trudne. Okej. Dobra. Swobodny widok, wyświetl kostki. Aha, to są moje kostki. Wyświetl stół. Wybierz kostkę. Chyba to muszę rzucić, nie?
Can't complain.
A piątka, czwórka. Piątka, szóstka, szóstka, zero, zero, piątka, piątka, trójka. No to i tak pewnie coś dobierze, nie? Ta, ale ona do swojego dobiera.
Okay.
Już mogłem tutaj dać. A, widzicie, czwórkę dała. Mam czwórkę? Nie. A nie, mam czwórkę. Daj to. Czwórkę, dwójkę. Mogłem w sumie tego nie robić, skoro miałem dwójkę. Ale mam piątkę, zero, tak? Mogę dodać gdzieś indziej? Mogę na przykład tu? Chyba nie.
Nah.
Co, przegrałem? Aha, że nie mam.
I'll pass.
Aha, to tak działa. To jest zwykłe domino.
Nothing for me. Not bad.
Wszystkie gracze, ponieważ... Aha, że nie mają swoich tych.
Sorry. Not much. <laughs>
A, i ona 10 punktów, bo się chyba najbardziej... Tak, weźmy na stronę.
I remember you used to play dominoes with Mary.
Nie wiem, nie ogarniam tego.
Yeah, sometimes.
I always liked her.
Me too, but you know how life is. You know it ain't easy.
Oh, I do.
Kurwa, pokera byśmy pograli, a nie jakieś gówno.
Jenny used to love playing dominoes. Miss that girl.
Kurwa, nie.
I was thinking the same thing.
Chcę to? No chyba to jest czwórki, tak? Podwójne także. Czwórka, szóstka. Mogę zobaczyć swoje kostki, ty? Kostki, no właśnie. Szóstka i czwórki. Szóstka, jedynka. Mogę czwórkami zagrać. Czwórka, dwójka. Czy mam dwójki jakieś? Mam dwójkę, szóstkę, szóstka, jedynka, jedynka, piątka, piątka, piątka. Dobra, to się najbardziej tego pozbędę, nie? Dwójka, dwójka. Dobra, dwójka, szóstka.
Pass.
Szóstka, jedynka. Dobrze mówię? Tak. Goddammit, trójkę mi dała.
Nothing. Pass. Pass.
Kurwa.
Pass me for now. All right.
Okej.
All right. If it means that much to you.
No właśnie. Dobra, zagram jeszcze raz. No chujowe to nie będę w to grał.
Już w dobierane wolałem zagrać, bo to takie logiczniejsze. No może to tam jest nieliczna taka gra jest w tym w świecie, chyba tutaj tylko można w to zagrać. Ta, i w ogóle nie widzę przede wszystkim tego, co ten. Jakie kostki mam, ty, o. <clears throat> Dobra. Dwójka albo piątka. Dwójka, jedynka, jedynka, zero. Jedynka, szóstka. Szóstka, czwórka, czwórka, jedynka, dobra. Dwójka, jedynka, jedynka, szóstka pójdziemy.
Ain't this fun?
O ile nie przestawi mi tego. Dobra, nie. Jedynka, szóstka. Szóstka, czwórka. Czwórka, czwórka. Czwórka, jedynka. O ty kurwa.
No, not me.
Pass.
Okay. Yes.
I kto teraz wygrał?
Sorry. Not much. <laughs>
Ja mam 2 punkty. Dobra, wyjebane w to. <laughs> Leć mi się chce.
Hey, Arthur.
Dobra, chodźmy w końcu do Jose. A nie, bo tu trzeba jeszcze zrobić pracę parę, tak? Ja nie przenosiłem wora przypadkiem jakiegoś jednego już. A, bo
Getting to where we need supplies for an army.
myślałem, że te snopy trzeba przenieść, a nie wory, ale okej. Ja, on też mógł sobie popracować. Jakby wszyscy pracowali, to by wtedy, wiecie, co, wujek nie może tego przenieść, tylko Artur musi przenieść? Parę osób by poprzenosiło i by było luźno.
I ain't cleaned myself in weeks.
Butelki też by mogli powyrzucać.
Talk to them. To Dutch.
Pa, para, para, pa, pa, para, pa, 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 pa. Okej.
Hey, Arthur.
Co wy na to, że ja po prostu następnym razem to będę sobie <laughs> to robił poza. Ty, ale ty to dziwnie niesiesz, nie? Bo to wcale takie lekkie nie jest. Się bierze za sznurki i się na bok zarzuca, nie? Na bark. Czy wcale lekkie nie jest, nie jest jakieś takie hardkorowo ciężkie, nie? Ale... Czemu tutaj zostawiasz dziwnie? Jakby konie pojadły. No dobra.
Hello.
Co tam, wodę pewnie trzeba wziąć, czy... Nie wiem, jakoś tak dziwnie oznaczone jest, że nie wiem, czy chodzi o snopa, czy o wodę. Tak, 10 minut. Powinienem zdążyć jeszcze zrobić questa.
Pearson coś robi. W sumie ten by mógł coś porobić. Jak on się nazywa? John.
Please.
Kurwa, połowę wylał, nie? Dobra, no i widzicie, zabójcza precyzja zwiększona.
You good? Mercy. Come on.
You okay?
Mercy.
What you up to?
Nothing much.
Well, there's plenty of work to do round here.
Okay, then.
Okej, chodźmy do Hosei.
Hey, Arthur.
No, jeszcze jedno jest coś do zrobienia, dobra. Chyba jednak te snopy. Ale widzicie, zrobiłem coś dodatkowego i jakoś dostałem coś za to, nie?
Them horses will be glad for it.
Więc jak on to nosi, to ja nie mam pytań, nie? Już lepiej jakby sobie to pod pachę włożył. To jest chyba ten hrabia, czy jak on się nazywa, ten czarny cały. Na tym chyba Van der Linde latał, nie? Znaczy jeździł. No, ale był chillax wtedy, nie? Polowałeś sobie. <clears throat> Zawsze miałeś coś do roboty, ludzie się nie przejmowali pierdołami. O, coś się zbugowało, widzieliście przez chwilę? Dobra, Hosea.
Hosea,
You want to go hunting?
what are you hunting? An elephant?
I wish. No, I saw a huge bear, one of the biggest I ever saw. I reckon nearly 1,000 pounds.
My God, what you need me to come with you?
Of course. Let's go.
Where are we heading exactly?
Up near the Dakota River. Might take a day or two.
I could do with a break from this place.
Oh, me too. It's been a rough couple of weeks. You need anything?
I don't think so. I got all I need.
Let's go then. So you still ain't replaced Boadicea?
Nah, I miss her. She was quite a horse. This one's okay, but ain't no Boadicea.
I've been meaning to offload this big Shire horse for a while now. Unruly bastard.
Where'd you get him?
Some big loudmouth bastard tried to rob me, was out riding, so I... Well, you know how it is.
I see.
Let's take him to Valentine. It's on the way, sorta. There's a decent dealer there.
Czyli jednak jeden quest.
We'll unload him. You can buy yourself a new horse. Put your saddle on him. Let's get going.
Po co mi kurwa? No, koń.
Okay, but I do kind of like this horse.
There's nothing wrong with two horses, and the stables always have the best ones.
Tak.
Oh, I guess you're right.
<clears throat> Chciałem ściągnąć, nie chciałem poklepać, chciałem ściągnąć siodło.
This is going to be fun, Arthur.
You won't throw me?
No, he's an angel if I'm near him.
Kurwa, gdzie jest to H?
Nasty little look in his eyes.
Oh, don't be rude about this magnificent creature.
Tak, to mniej więcej właśnie wygląda tak, że się przenosi siodło z jednego na drugiego i wtedy to jest nasz jakby główny koń, nie?
Come on, I promise you don't want to ride that one bareback.
Dobra.
Just get this adjusted, boy.
What's taking so long with this saddle?
Tak, ogólnie tak siodło się szybko nie zakłada, także...
Okay, see if you can get your leg over that brute.
Easy, big feller.
All right, let's head into town. No bar fights, please. I heard about that.
I'll do my best.
We're heading out. Might be gone a couple of days. They got a good range of horse tack at the Valentine stables. Some beautiful saddles. I used to have a real nice one.
Yeah, what happened to that?
Got stolen outside that saloon in Deer Creek.
Ah, I remember now. Just about. Huh. That turned into a long day.
Yes. Remember? Mac went crazy, threatened to kill the whole town. And Davy was passed out so cold we left him there. Came back in the next day and he woke up, started right back drinking again.
<laughs> I miss those boys.
Jenny, too. She had some spark, that girl.
It must be pretty hard on Lenny. You could tell he was sweet on her.
Well, Lenny and Jenny could never have worked. That's like Arthur and Martha, or Bill and Phil.
<laughs> Yeah, maybe you're right. Does feel a bit like our luck died with them, too.
Nonsense. We'll be all right. Just need some money to get back on our feet.
I hope so. You find a way to offload those Cornwall bonds yet?
Not yet. They're still very hot. Need to be done right. I have a couple of leads I'm looking into. Don't let that big bastard get the better of you there, Arthur.
Hey, he's all right.
Morning, mister.
Ja się go kurwa spokojnie, no właśnie.
Yeah, okay, boy.
<clears throat> Trzeba G klikać, ale coś mi nie chciało kliknąć się.
Stables are just up ahead.
Tak, i tu mamy jeszcze tego swojego jednego konia, więc... Wjedź do...
All right. Go sell that big brute. Buy yourself a horse.
Okej.
Okay.
I'm going off to the general store. Get a few things to lure that bear out with.
Widzę, że tu ten, coś się buduje.
Meet you back here in a bit.
Hey, how can I help you?
I'm in the market for a new horse. Something strong and fast.
Yeah, well, you're in the right place. I got some beauties in at the moment. Yeah. And what about this one here? Yeah, you looking to sell?
I ain't sure yet.
You got papers?
No. No papers.
Well, of course, that's going to affect what I can pay. But your luck's in. I got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while. He'll pay a good price. Otherwise, I can always stable him here for you. Here, take a look.
Mówiłem coś o koniach ostatnio? O dużych koniach? Dobra. No, sprzedaję go za 60, ale jaja. Ta, widzicie te. Jego tutaj Morgan. Amerykański. Gorąca krwiew. Kriew. Ta, za darmo mogę sobie arabskiego. Koń pełnej krwi angielski. Czemu tak? Aha, tak to wygląda. On ma po prostu więcej jest wolniejszy i tak dalej, ale ma więcej staminy. Znaczy i tak zmienię go, więc po pewnym czasie, także nie wiem, kupmy sobie tego. Mój koń. Nie, bo to pewnie będzie... Będę innego miał konia na stałe, to dajmy mu imię. Nie wiem. Bagieta. Ta, mogę jakieś rządy, wyposażenia, jakieś inne, nie wiem, siodła też się chyba coś różni. Oprócz wyglądów chyba się różnią jakoś tam, no właśnie ulepszone można kupić, które są tam jakieś lepsze. No, tylko zróbmy sobie na razie tak, standard. Ta. Yuki, Sruki i tak dalej. Na razie to zostawiamy w spokoju.
All right, partner. You got yourself a deal and a fine new horse.
I hope so.
Well, I don't sell anything other than good animals. You have my word on that. All right, let's see. Here are your papers. And on me, a new grooming brush and some treats.
Coś się popsuło.
Appreciate it.
All right, you treat this fella well.
Mgła.
I know he's going to look after you just fine.
No, chyba nie mgła, tylko po prostu.
Looks like a nice animal you got there. You happy?
Guess we'll see.
Hold.
Aha, to był Hosea, okej. Ja myślałem, że to był ten.
Okay, boy.
All right, let's get going.
Myślałem, że to była jakaś dodatkowa rzecz.
We got quite a ride ahead of us.
Lead the way.
Okej, ale to już w następnym, także siemano.